Dlaczego tę książkę warto przeczytać? No na pewno dlatego, między innymi dlatego, że to jest książka o takiej bardzo nietypowej drodze życia, że ktoś dokonał wyborów, które nie są jakimś, powiedzmy, standardem, czymś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, że to nie jest takie pójście na łatwiznę, że to nie jest, że to życie się samo tak tylko nie plotło z siebie, ale że tutaj były podejmowane takie ważne decyzje, ważne wybory i konsekwencja też jak gdyby wynikająca z tych wyborów tutaj była też dla mnie taka, no byłem pod wrażeniem jak gdyby w tej całej opowieści.
Może być takim drogowskazem dla osób na przykład poszukujących swojej drogi życiowej, które się zmagają ze swoim życiem, ze sobą samymi, że dzięki jakby właśnie temu przykładowi, <laughs> może właśnie będą bardziej odważne w podejmowaniu jakichś takich zwrotnych, życiowych decyzji na przykład.